Dzień dobry, cześć. Dzisiaj dowiecie się, ile kosztowała u mnie instalacja wodno-kanalizacyjna, ile to zajęło i pogadamy chwilę z instalatorem, z Kamilem, którego poprosiłem o kilka rzeczy, no w sensie wypytałem o kilka rzeczy, żeby wam może trochę ułatwić na etapie wykonywania tej instalacji wodno-kanalizacyjnej. Yy, słuchajcie, tu zrobiły się kałuże. Może to wynikać z tego, no w sensie ta ściana jest cała mokra, nie? Eee, może to wynikać z tego, że mi ten dach kończy się na równo ze ścianą, więc jak pada deszcz, to wszystko spływa po ścianie. Więc musiałbym po prostu trochę takiego kapinoska zrobić na górze, żeby nie, nie leciało po ścianie, bo kurde, tylko jak, no, nie spodziewałem się, że to aż kałuże się będą zbierać. Czy to jest normalne, czy nie? No i słuchajcie, najwięcej dzieje się tutaj. Eee, pompa ciepła, tu będzie zmiękczacz, odżelaziacz, tutaj będzie pralka, suszarka. E, jeszcze widać, tak, na ścianie jak są narysowane. I tutaj będzie skrzynka rozdzielcza. Pytanie, czy ona może sobie być w takim pomieszczeniu mokrym? Wiadomo, że można kupić lepszą, gorszą, bardziej szczelną, mniej szczelną. Czy, czy taka skrzynka może być w kotłowni, gdzie jest, są no, urządzenia na wodę, e, czy nie powinna być? No dajcie, dajcie znać. Na co to było tutaj? Czemu tu mam wodę ciepłą i zimną? Aha, chyba, no aha, bo tu będzie główny, tu będzie główny rozdzielacz do podłogówki i tak dalej. No i co? Tutaj mamy ta lewa rurka, to jest po prostu woda do nawadniania kropelkowego na ogród. Tutaj mamy wyprowadzony kranik na zewnątrz. Tu sobie idziemy przez garderobę do łazienki. Tutaj, jak widzicie, tutaj mamy e, wannę, odpływy o, do prysznica, do wanny. Tutaj ciepła woda, zim, ciepła, zimna woda. Tutaj, e, czyli tutaj prysznic. Tutaj mamy kibelek. No i tutaj mamy e, umywalkę. To muszę się zastanowić, co to jest, bo je, jeszcze nie jestem pewny. E, albo to jest doprowadzenie wody ze studni, albo to jest e, rura od szamba. Rura od szamba? Po co by tu była rura od szamba? Nie, no doprowadzenie wody ze studni. Muszę się upewnić, bo teraz mogę pierdzielić głupoty. No i co? Musieliśmy tutaj rozryć, bo tutaj będziemy musieli no, jakieś kolanko założyć czy coś, żeby przebić się tym do... E, przebić się tym po prostu do kotłowni, bo no, na razie mamy to w sypialni. Co dalej?
Tutaj to zaraz. Tu mamy pod zlew. Czemu nie mamy do zmywarki nic doprowadzonego? Tego nie wiem. Może nie musi być. Jestem jakiś głupi. Tutaj widzicie, mamy to. Aha, i tu na razie nie ma... Tu na razie wygląda to w ten sposób. Tu będzie ścianka działowa idąca na równo z tą rysą na chudziaku, no bo tutaj będziemy mieli garder, tą yy, spiżarnię, a tu będzie tak. Yy, to jest kibelek, tu będzie umywalka, ciepła, zimna woda. No i tutaj mamy odpływ od prysznica i ciepła, zimna woda. No i dalej wyprowadzenie do zewnętrznej jednostki pompy ciepła tutaj idzie. Eee, I tutaj kranik zewnętrzny po drugiej stronie budynku. Ułożenie w ten sposób robiliśmy przy ścianach. Nie wiem, może zawsze się tak robi, ale no tak uczuliłem Kamila, żebyśmy tak zrobili, no bo nie wiadomo, jakie będzie rozprowadzenie. Jeżeli będą szły jakieś rury od rekuperacji dołem, no to po prostu, żeby sobie za bardzo nie wadzili, to tak właśnie to zrobiliśmy. Zawsze o tym zapominam, więc muszę po prostu dograć. Pamiętajcie, dajcie mi łapę w górę dla zasięgu, dajcie mi subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. I słuchajcie, żona mi powiedziała o tym, że można teraz podbić film. Jest jakaś nowa opcja, gdzieś na dole pewnie znajdziecie. Prośba, podbijcie mój film, nie wiem, może nie wiem, co się wydarzy, ale, ale sprawdźmy to. Mm, I słuchajcie, za tydzień bądźcie koniecznie. Myślałem, że nagram odcinek o elektryce, o przygotowywaniu się do tej instalacji, ale no, mnie prześladuje jakiś pech na tej budowie. Jest kolejna afera. To jest trochę pokłosie oczywiście akcji z Budpartnerem, z Krzysztofem Nowakiem, który jest po prostu łbem jakich mało i kontenerem budowlanym na mojej, na mojej działce. Słuchajcie, nie chcę spoilerować, ale naprawdę śmiechu warte, więc serdecznie zapraszam za tydzień na kanał, bo no, będą jaja. Polecam. No i co, żeby was więcej nie zanudzać, przeprowadziłem krótki wywiad z Kamilem, z instalatorem, zadałem mu parę pytań, więc zapraszam, jak ktoś chce się dowiedzieć czegoś mądrego od specjalisty, a nie ode mnie, no to, to właśnie teraz. Dzień dobry, panie Kamilu.
Dzień dobry, cześć Krzysztof.
Kamil sam się do mnie odezwał tak naprawdę jakiś czas temu, nie wiem, to było już z pół roku temu, dobre, albo, albo dłużej.
Było zimno, było zimno, to na pewno.
Tak, jako że Kamil robi mi instalację wod-kan, ogrzewanie podłogowe, pompę ciepła, no to z tych trzech kategorii kilka pytanek, kilka pytanek mam. Panie Kamilu, Bufor, słyszałem, że jest coś takiego jak bufor do, do że można mieć bufor, nie trzeba mieć buforu, od czego, od czego to zależy, bo mi doradzałeś.
Tak, jeżeli chodzi o bufor ciepła, jest to zbiornik, który montujemy między pompą ciepła jednostką wewnętrzną, a ogrzewaniem podłogowym, tudzież inną instalacją centralnego. Lubisz zimno, czyli y, automatycznie będziemy skręcać troszeczkę podłogówkę, co za tym idzie, będzie zmniejszony przepływ. I w przypadku, gdybyśmy tego bufora nie mieli, to wtedy może, mogą występować tak zwane taktowania pompy, czyli ona będzie się włączać, wyłączać i z powrotem, i z powrotem.
Mhm. Włączać. I co, to jest niezdrowe dla niej, tak?
Pompy, pompy strasznie tego nie lubią, nie?
Okej. Mhm.
Pompy, pompy są na to totalnie uczulone, lubią ciągłą pracę, nie? I to jest um, takie dosyć mocno istotne.
Więc ja, ja wybrałem, że bufor, bo jako, że właśnie będziemy skręcać tą podłogówkę, więc będziemy, będziemy go mieli. On zajmuje dużo miejsca. Jakie to jest duże?
To jest powiedzmy baniak metr wysoki, pięćdziesiąt centymetrów szeroki i pięćdziesiąt centymetrów głęboki.
On wisi, stoi? Wisi.
E, wisi. My są różne, bo możemy zawiesić, możemy mieć go stojącego, natomiast takie stulitrowe, bo takie zakładamy, to są e, zazwyczaj raczej wiszące.
Mhm. No to nawet w mojej małej kotłowni się zmieści.
Wszystko, wszystko się upcha.
Mówisz, że nie zaleca się takiego rozwiązania, jakie jest u mnie, czyli jakie? Co, co, co u mnie robimy? W jaki sposób robimy to odpowietrzenie kanalizacyjne?
No u Ciebie wykonujemy w, te, w ten sposób, że przebijamy się po prostu z rurą kanalizacyjną podpiętą pod kibelek, yy, po prostu przez ścianę.
I nie zalecasz tego dlaczego?
I nie zalecam. Generalnie kwestia jest taka, że najlepiej wyciągnąć to po prostu nad dach, bo jeżeli wyciągniemy w prostej linii nad dach, to odpowietrzenie to jest po prostu lepszy cug. Le- lepiej wyciąga po prostu jakieś tam zapachy, yy, no.
Bardziej wydajne. Czyli krótko mówiąc, u mnie będzie śmierdzić.
Nie, no słuchaj.
Nie no, powinno...
Nie, raczej nie, słuchaj.
Generalnie preferujesz jak najprostszą drogę, jak najmniej tam y, poziomów, tylko jak najbardziej pion.
Tak. Tak, i zdecydowanie jeżeli macie możliwość, to, to wpinamy się do góry. Są generalnie dwie e, szkoły robienia tych odpowietrzeń, albo e, wpinamy się w komin i spuszczamy sobie z wierzchu, z góry komina na dół rurę i podłączamy to wszystko do instalacji. Albo również są takie kształtki, które montuje sobie dekarz na, na dachu i ona od wewnętrznej strony ma taką harmonijkę wraz z zakończeniem takim P C V, pod który się po prostu podpinamy kanalizacją i to też jakby spełnia w stu procentach zadanie. Nasze rozwiązanie jest to rozwiązanie trochę awaryjne, natomiast Krzysztof, ze spokojem będzie dobrze, będzie dobrze, nie, nie denerwujmy się.
Dobrze, dobrze. Dobrze. E, Okej, no teraz trochę oczywistych rzeczy, czyli gdzie będą stałe sprzęty. E, teoretycznie ja to wiedziałem, ale pytanie, czy trzeba znać, o, o ile trzeba być dokładnym.
Bo ja nie znam jeszcze konkretnych modeli, nie wiem, umywalki, baterii i, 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 i co teraz?
No. Wiesz co, no inaczej, trzeba sobie powiedzieć, że często i gęsto tak czy siak ludzie później sobie przerabiają te instalacje, natomiast ja osobiście uważam, że fajnie mieć jakby zarys e, e, instalacji w łazience, no żeby po prostu wiedzieć gdzie, co i jak doprowadzić, e, żeby później nie przerabiać.
Mhm. Czyli gdzie bateria do wanny, gdzie bateria do umywalki, gdzie umywalka, gdzie kibel, prysznic.
Dokładnie tak. Tak, na jakich też szerokościach od poszczególnych ścian, nie?
Dlatego ja wczoraj, tutaj zresztą wam nagrywałem, byłem, rysowałem, zresztą przyjechałem tu z architektem, rysowaliśmy sobie kredą, tak chyba wam najłatwiej, nie? Kredą się naniesie.
Muszę Cię pochwalić, bardzo, naprawdę bardzo profesjonalnie.
Że profesja.
Więcej takich klientów byłoby naprawdę świetnie.
Widzicie. Ty mi kiedyś na pierwszym spotkaniu doradziłeś mądrą rzecz, bo mamy tutaj ogrzewanie podłogowe i ty zapytałeś, i często grzejników używa się do suszenia ręczników na przykład w łazience. I ty mi chyba kiedyś podpowiedziałeś, że zrobić sobie jeden elektryczny.
Mhm. E, tak, bo wa-, tak, na, zdecydowanie warto o tym wspomnieć.
Więc o tym warto...
E, generalnie możemy wykonać sobie podejście wodne spod rozdzielacza na przykład i doprowadzić do grzejnika drabinkowego dwa przewody zasilający i powrotny, tylko że wtedy ten grzejnik powiedzmy będzie co najwyżej letni, bo on będzie pracował na parametrze podłogówkowym, a podłogówka pracuje na niższym parametrze niż grzejniki.
Mhm, mhm.
Do wysuszenia ręczników spoko, naprawdę wystarczy to zdecydowanie. Natomiast gdybyś na przykład hipotetycznie gdzieś tam w ciągu lata chciałby, chciałbyś bardzo coś szybko wysuszyć na tym ręczniku, no to nie, no nie odpalisz go, nie?
No, no.
No bo byś musiał odpalić całą instalację, a w przypadku elektrycznego grzejnika, no to wiesz, odpalasz i tyle, i masz ciepły, więc...
Mhm, mhm. No rozumiem. Podłączam. O tym nie pomyślałem, więc to no, dosyć prosta, sprytne w sumie.
Yy, no widzisz.
Cyrkulacja ciepłej wody, e, zbędny luksus, czy to ma sens? Powiedz w ogóle, o co tu chodzi, jak to wpływa na użytkowanie.
E, Cyrkulacja ciepłej wody użytkowej e, jest to po prostu do, dodatkowy obieg, który umożliwia nam spuszczanie wody w kranikach, na przykład w umywalce czy pod prysznicem, w zasadzie od razu. Czyli nie musimy czekać e, za ciepłą wodą, która po prostu w międzyczasie gdzieś tam wysty-, wystygła nam w przewodach od ciepłej wody użytkowej. E, I tak to e, generalnie funkcjonuje, nie? Czyli, czyli mamy dodatkową...
Nie czekacie piętnastu do dwudziestu sekund na ciepłą wodę, tylko od razu.
Tylko czekacie dosłownie no, sekundę, dwie i macie, nie? Także, tylko teraz tak, bo kwestia jest taka, że ja osobiście nie jestem jakimś mega fanem cyrkulacji. E, cyrkulację fajnie jest mieć zrobioną, gdy na przykład odcinek między kotłownią a łazienką jest duży.
Jest duży. Mhm.
Tu jest zdecydowanie u Ciebie, uważam, za krótki.
To jest, to jest, to, to jest bez sensu ogólnie, no bo znowu trzeba dołożyć do tego wszystkiego pompkę cyrkulacyjną, e, coś trzeba byłoby dołożyć za instalację, a też trzeba sobie powiedzieć, że cyrkulacja ciepłej wody użytkowej strasznie wychładza zasobnik na wodę użytkową, nie?
Żeby to robić. Okej, okej.
Czyli to jest jakby nie do końca mm, potrzebne. Fajnie to mieć, jeżeli na przykład macie odcinek, nie wiem, gdzieś tam piętnastometrowy między łazienką a, a kotłownią.
Widzicie, to oznacza, bo niektórzy mówią, że mam do dupy architekta. Świetny architekt, świetnie, że kotłownia jest właśnie w tym miejscu.
Tak, świetnie, naprawdę jest. Paradoksalnie ta kotłownia gdzieś tak na środku nie jest takim złym pomysłem wbrew pozorom.
Jeszcze jedna rzecz. Z Kamilem się dogadałem tak, że no wiadomo, Kamil mi zrobił fajną, fajną cenę, zresztą Jezu, przeciągają go w czasie bardzo mocno, a jako, że na razie nie zagrałem go w żadnym pytaniu i mam nadzieję, zrobi mi profesjonalnie, na razie tak robi, no dam wam znać na końcu, to chcę przekierować do niego, odesłać, polecić i dawaj namiary na siebie, żeby...
E, Moi drodzy, pod filmem będziecie mieli wstawiony link na moją stronę internetową.
Tutaj też wam się teraz wyświetla.
Dokładnie tak.
Numer telefonu też damy w opisie.
Numer telefonu, wiadomo, jakiś kontakt, jeżeli Państwo jesteście, jesteście spod Poznania, my wokół Poznania generalnie pracujemy, czy to jest od strony Swarzędza, czy Lubonia, czy od strony Tarnowa, czy od Suchego Lasu, nie ma to totalnie problemu e, żadnego, my dojedziemy, my dojedziemy wszędzie.
Ci jakiś kodzik rabatowy na hasło Pełna Amatorka?
<laughs> Proszę ja Ciebie, zróbmy ile? dziesięć procent?
dziesięć procent?
To zróbmy dziesięć procent.
Widzicie, jakim jestem wspaniałym po prostu gospodarzem kanału, jak od was dbam. Nie, no zajebiście dzięki. Myślę, że ostatnio jak pytałem, czy ktoś potrzebuje kodów, kodu rabatowego na materiały związane z dachem, to chcieli, więc to myślę tym bardziej. Coraz częściej dostaję od was zresztą pytania o wykonawców, których mogę polecić. Dobrze wiecie, że z jednym bardzo mocno wtopiłem, więc teraz jak wybieram kolejnych, to mocno jestem ostrożny. No więc co, odsyłamy, odsyłamy do Kamila, ciśnijcie, jeszcze macie rabat, więc mam nadzieję, że, że ktoś się zgłosi. Trzymajmy, trzymajcie się na razie.
Na razie, hej.
Jeszcze tylko dogram, bo przy Kamilu nie chciałem mówić. Mega polecam, serio, Kamila, dobra współpraca, bardzo responsywny, odbiera telefony, młody, ale ma dziesięć lat doświadczenia, więc po prostu mega polecam, mega kontaktowy gościu, o wszystko, co go nie zapytacie, zresztą często uprzedzał moje pytania, więc no po prostu bardzo polecam. Słuchajcie, postanowiłem jeszcze dograć tutaj na szybko trzy cztery pytania z Kamilem, bo stwierdziłem, że te pytanka mogą też wam jeszcze ułatwić. A więc tak, Kamilu, słyszymy się?
Tak, słyszymy się.
Dobra, fajnie. Kamil, proszę powiedz mi, na co trzeba zwracać uwagę, jeżeli chodzi o wybór y, instalatora. Nie wiem, o co go być może dopytać, albo co powinien zrobić. Czy jest jakiś taki, wiesz, typowy red flag, na który warto uważać.
Tak, przede wszystkim e, musicie się dowiedzieć od instalatora, jak widzi instalację i jakie przewiduje również średnice rur do waszych instalacji, bo zbyt małe średnice rur mogą spowodować to, że przy na przykład jednoczesnym włączeniu trzech urządzeń naraz, gdzie tak, takie sytuacje się zdarzają nagminnie, mo-, może zabraknąć wam ciśnienia i będzie, e, taki odczuwalny spadek ciśnienia.
Mhm.
To jest pierwsza rzecz, to jest dosyć mocno istotna sprawa. Druga sprawa, em, taka, em, no, wydawałoby się podstawowa, natomiast cz-, czasami się zdarzają tacy instalatorzy, słyszałem o takich przypadkach, że nie robią w ogóle prób ciśnieniowych, e, instalacji. E, to jest totalna podstawa, musi być wykonana, e, próba ciśnieniowa. E, I jeszcze jedna kwestia, e, to po prostu taka najzwyczajniejsza w świecie, żeby nie brać najtańszych e, no, no wykonawców, bo to wiecie, najtańsze to zawsze jest, e, obarczone jakimś ryzykiem.
No albo dokładnie sprawdzić, nie? Referencje jakieś, no to jest wi- wiadomo.
Dokładnie.
Powiedz króciutko, nie wiem, dwóch ulubionych producentów yy, i, i dlaczego oni. O, o producentów rur, nie?
Okej.
Systemów rur.
Jasne. E, Generalnie my wykonujemy instalację na Peksie, bo różne są też, e, materiały. I teraz tak, jeżeli chodzi o tego Pexa, to tutaj wyróżniamy dwóch takich, e, no, według mnie producentów fajnych i naprawdę, e, godnych polecenia. Pierwszym to jest Pipelife i to jest taka wersja, powiedzmy, tańsza względem drugiej, za-, o której za chwilę powiem. I ten Pipelife wyróżnia się tym, że mm, stosunek jakość do ceny jest naprawdę bardzo dobry. Pipelife tak na dobrą sprawę w większych miastach, e, wojewódzkich ma swoje oddziały, więc, e, na spokojnie każdy w każ-, każdym zakątku Polski, e, do Pipelife'a się dostać może.
I ja mam, ja mam właśnie na Pipelife.
No właśnie, ty masz na Pipelife, jest to naprawdę sprawdzony i dobry materiał. E, drugim takim producentem, takim w cudzysłowie Mercedesikiem jest, em, Pex od T C. E, I, i tutaj jakby nie chcę się rozwodzić, natomiast różnica jest jakby w połączeniach kształtek między jednym a drugim, stąd jest jakby ta różnica cenowa. Jakby w środku w kształtkach w przypadku Pipelife'a są, em, gumowe o-ringi, które są jakby doszczelnieniem instalacji, a, a przy T C, e, działa to na zasadzie jakby zacisku hydra-, hydraulicznego, nie mamy praktycznie żadnych o-ringów, nie?
No. Okej.
Więc jest to trwalsze, na papierze jest to na pewno trwalszy materiał, nie?
Dobra, i teraz mój ym, ulubiony, ulubiony punkt, bo tego jeszcze nie poruszyliśmy w filmie, czyli kolejność tynki czy wylewki najpierw, czy wylewki, czy tynki. I słuchajcie, pytam o to dlatego Kamila, bo um, albo dobra, po prostu ty opowiedz, których fachowców najbardziej kochasz na budowie i, i, i dlaczego.
Znaczy najbardziej uwielbiam tynkarzy i powiem wam tak, e, ogólnie to nie jest tak, że, że wszyscy tynkarze są ble, natomiast e, na pewno jakaś część podchodzi do, do tynkowania zero-jedynkowo i nie zwraca uwagi w ogóle na nasze instalacje czy instalacje elektryczne.
No właśnie.
E, I ja jestem mocno uczulony na robienie wodkanu przed tynkami. No u Krzysztofa wykonaliśmy właśnie instalację przed tynkami, natomiast no właśnie ja tutaj sugerowałem mu też, on też, Krzysztof nie wie, czy te tynki będzie robił w tym roku, czy w przyszłym, żeby właśnie posadzkę wylać przed tynkami i tynki zrobić na samym końcu. I powiem wam tak, bo mamy rozprowadzoną instalację tak jak u ciebie, no i tynkarz, no żeby wykonać jakby wszędzie te tynki, musi chodzić, e, wiesz, narzuca ten towar, ściąga łatami i tak dalej. E, przez co, no wiesz, często i gęsto też chodzi po tych instalacjach i po prostu, wiesz, rozwalone są często, e, wiesz, izolacje od, od rur i no i to nie jest fajne. Często jest, znaczy często, czasami się zdarzało też tak, że po prostu tynkarz e, rozwalał, e, na przykład uszkadzał przewód od, od instalacji, nic nie powiedziawszy, i a później wychodziły kwiatki. To też nie jest tak, że, że ja jestem, nie wiem, że zabiję kogoś, bo, bo, bo rozwalił mi rurę, absolutnie nie. Tylko kwestia jest taka, żeby to o tym powiedzieć, a często się zdarza tak, że nie jest to dopowiedziane mi, nie?
Dobrze, pozdrawiamy wszystkich tynkarzy, pozdrawiamy wszystkich was. Ja się raczej zdecyduję faktycznie na to, że najpierw zrobię wylewki, potem tynki. Rozmawiam też o tym z kierownikiem budowy, wcale mnie za to jakoś nie skarcił, powiedział, że jak najbardziej możemy tak działać i no, jeszcze, jeszcze nie mówię na sto procent, ale być może tak będzie. I teraz ostatni już kończąc, żeby nie przedłużać. Um, słuchajcie, ja wam powiedziałem, że Kamilowi zapłaciłem szesnaście tysięcy. Wiadomo, że, że my się tam jakoś troszeczkę fajniej do, dogadaliśmy, jako też, że mogę polecić usługi Kamila wam. Normalnie ile byś skasował za instalację wod-kan i ogrzewania podłogowego w takim domu podobnym do mojego, sto trzydzieści cztery metry kwadratowe?
Wiesz co, generalnie z, instalacja wodno-kanalizacyjna wyniosłaby tak gdzieś w granicach sześciu do siedmiu tysięcy złotych netto robocizna z materiałem, natomiast ogrzewanie podłogowe wraz z rozłożeniem styropianu to byłby koszt około czternastu tysięcy złotych netto.
Okej.
Więc taki całkowity koszt oscylowałby między dwadzieścia a dwadzieścia jeden tysięcy netto w przypadku takiego domu jak u ciebie, nie?
Koło dwu... No okej, no okej.
Dobrze, no to wszystko.
Krzysztof, a mogę mieć jeszcze jedno pytanie, znaczy jedną kwestię taką do uwzględnienia u ciebie?
Proszę.
E, słuchajcie, moi drodzy, e, bo ja też nie będę ukrywał, ja się troszeczkę czaję, e, ale nie wiem, jaki będzie odzew. Jeżeli e, uważacie, że jestem osobą kompetentną, którą byłoby warto słuchać, dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście mnie oglądać. Jeżeli tak, to może ja otworzę kanał, może też zostanę słynnym youtuberem. Dajcie znać.
Polecam. Kasa z tego jest nieziemska, więc jak najbardziej. No słuchajcie, to dajcie znać Kamilowi, czy, czy mm, oglądalibyście, czy no właśnie, czy, czy brzmi na osobę. Mam nadzieję, że, że brzmi wam na osobę kompetentną. Dla mnie.
Słuchajcie, schudłem piętnaście kilogramów specjalnie, więc dajcie, dajcie szansę.
Żeby lepiej wypadać w kamerze, kumam.
<laughs> Tak, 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 bo ten no, brzuszek był wtedy bardzo zły.
No dobra, yy, to dzięki ci, Kamil, wielkie.
<laughs>
Yy, no to by było na tyle.
Dzięki.